Węża, węża.
Skręcamy, skręcamy.
Dobra.
Ja już się oglądam. Ja już się oglądam, patrzę, co się dzieje.
No lol!
Frickson!
No nie te
Ja, pięć pereł poszło!
Ej, czekaj, ej, czekaj, czekaj, jeszcze jednego.
Ej, dzięki wielkie, ma ktoś Ender Chest, bo 5 pereł rzuciłem.
Ej, skręcamy razem, nie w to, okej, dobra, razem.
Jaskiniowy pająk zabił gościa jakiegoś.
Ej, ma ktoś, słuchajcie, ma ktoś z was Ender
Klepka.
Ej, w koło nich, ej, w koło nich tak idziemy, w koło nich.
Chesta? Mati, ma Ender Chesta?
Dole.
Dzięki.
Kocham trolli.
Ej, lol, ja pięć Ender pereł wyrzuciłem.
Ej, czemu nas tu jest 7?
LOL, koksa prawie zjadłem.
Ej. Gdzie wy jesteście? 7 nas jest.
My robimy węża w kółeczku.
No dalej dołączyć do węża.
No dobra, wszyscy są.
<laughs> Dołączamy, dawajcie dołączać do węża.
Ej, fuck.
Kurde, razem.
Kania, dawaj. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Dobra. Ej, uwaga pułapka, uwaga pułapka, uwaga.
Gdzie?
Przed nami, Kania! Kania,
Uwaga.
Ej, uwaga na pułapkę.
Ej, oni sojusz pokazują.
Jedziemy dalej.
Jedziemy węża.
No debil.
Ej, cofaj, cofaj, cofaj. Ej, wszyscy za razorkiem, ej, wszyscy za razorkiem, wszyscy.
Dobra, dawaj.
Ej, jaka podróba, ej, Skelina się goś nazywa, ej, Skelina się goś nazywa.
Ej, ja bym się bał koło tych drzwi, bo nie mogę.
Ej, piszemy hajs, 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 o, czekają się.
Jest!
Klepiemy teraz do końca!
Klepiemy, klepiemy!
Jest Benio! Dobrze.
Ej, szybko!
Benio rządzi.
Jaka jest
Orają!
Bijcie!
Kurde,
Nibery!
No, ja z koksa nie zdążyłem iść, laga miałem.
LOL.
Pomóżcie!
Orajcie, orajcie tam.
Ej, dwóch mnie bierze, dwóch hajsów mnie bierze, pomocy!
Martyria mnie tu klepie.
Pomagam Landart!
Ej, kurde, nie bójcie hamami!
Ej, uciekaj, uciekaj, Geku. Geku.
No dzięki, wiecie.
Ej, gdzie wy jesteście? Pod hajsami?
Dawaj Landart, klepiemy!
Kurwa KSND da!
Ale klepa! LOL! Pół HP i koksa zjadłem, nara.
Kurwa, ile ich jest!
Ej,
Ja
Ej, nie, ja oram i się set skończył, nara.
Wierzcie te szmaty, ja pier... No czemu wy uciekacie? No tak jest właśnie.
KSN!
Jakie szmaty, gdzie oni mnie...
KSN
Ej, do wody mnie wrzucili.
Pomagam!
Wszyscy KSN!
Na ląd.
Wszyscy KSN!
Ej, bo mi set pada.
Na ląd.
Ej, oni mają killaurę.
Na bank.
Kurwa, 90 użyć. Hełm idzie.
Klepać.
Ej, oramy.
Lol, na koksie mnie klepią.
Frickson, Frickson, biją cię. Pomagam ci. Ej, wpadł na dół.
Ta dzika.
Kurwa, idiota, niech mi nie...
Ej, jo, lol, ja mam laga chyba, nie?
No i ekstra, ekstra.
Ej, ja się ruszam czy co?
Kurwa.
Ej, oramy, oramy, oramy.
Jaka aura? Ludzie!
No nie, dzięki.
Jezu.
Ej, lol, ja mam laga, nie?
Dawajcie, ej, Adrian, dawaj do tego, do, Adrian, dawaj na
Ej, pomocy, nie?
Na dole, na dole, dawaj.
Padłem, pięknie.
Frickson
Spoko, dzięki.
Kurwa, dednę!
Kurwa. Benio, jesteś tu?
Dobra, do zobaczenia za 3 dni.
Pomóżcie!
Kurde, padam!
Dobra, nie gonią mnie.
Dzięki za pomoc, nie miałem laga.
Kurde! Fuck!
Tadzik.
Dzięki za pomoc.
A ja dziękuję Leksariemu, bo mnie popchnął.
Benio.
Kreczu, uważaj!
Ja nie wierzę w tych typów.
Dzięki wielkie, dzięki, że mi pomogliście.
Kurde. Fuck.
Ty, klata to...
Dobra.
Ja...
Oramy!
Uciekamy.
Kurde, Jezu, lol.
Dzięki, do zobaczenia.
Ale weź, on tyle hitów dawał, że weź.
Ej, pomocy mi tu jakiś koleś bierze. No dzięki, ej, Duduk mnie bierze.
Benio, Benio, Kania,
Lol.
Tutaj, patrzcie, patrz tutaj, kto tu jest, ej!
Pięknie.
Ej, dzięki, że mi pomogliście, nie?
Benio,
Ej, pomóżcie!
Ja miałem laga.
Benio, bierz go, Benio, bierz! Jest za
Dawaj go, Kania!
Fajna ekipa, pomaga, no.
Ej,
Uciekam.
Kurwa.
Wiem. Za chwilę do adminów piszcie.
Nagrywaj ich.
Boże. Ja pieprzę, a tak dobrze szło, Benio sklepał jednego, nie?
Ej, dobra, dzięki za pomoc, nie?
Bo weźcie, bo set mi pada.
Nie wiem, jak wy się klepiecie, mnie trzech na jednego i co? I nie padłem.
Świetnie, dzięki.
Dedłeś?
Sobie potek w ogóle nie macie, czy co?
No, no pewnie, że dedłem. No nikt mi nie pomógł. Sześciu typa mnie klepało.
O Boże, Hełm na 50 użyć mam.
No dobra, nie.
Ja mam też coś takiego.
Jezu, ej, hełm mi zjechali.
Ej, ja bym za chwilę dednął.
Kurwa, gonią mnie. Kurwa, Tadzik jeszcze jebany.
No Tadzik szmata.
I kurwa, Poisonka rzucił.
Ej, ale to tak nie może być. Każdy mnie trzech, czterech brało. Ja KS prawie dedłem.
Kurwa. Help, kurwa, set mi pada cały.
Jezus.
Perełką, perełką rzuca.
Landar, zlagował cię koleś przez połka?
Mogłem orać wtedy.
Ej, dobra, ja idę na G-dom.
Tak, kurwa.
Oramy na dom.
No, wiecie, ja jestem? Jezus, czterech mnie godziło.
Ej, wiecie co mi się wydaje, że oni specjalnie siedzą na innym kanale i społkowali cię.
Kurwa, wyjebało go.
Że specjalnie społkowali, że test ci się pierwszy wyświetli.
Idź do kanału, idź do kanału.
Niki, napisz mi wszystkie niki
Kurde, padam!
Ej,
Społkować.
Ty, spokój.
Marsylia,
Kurde! Fuck!
Benio!
Kto dednął?
Jakie Jak cztery?
Benio.
Benio.
Kurde.
Kurde. Fuck. Dobra.
Ale Benio ma nagranie.
Boże.
Kurde, Jezu, lol. Ale weź, on tyle hitów dawał, że weź.
Jak KSN-a prawie dedłem, Jezus, tak byłem blisko.
No ja jakiegoś gościa tak klepałem, że on tylko ten gonił, nie wiem, już nie pamiętam kogo.
Lol.
Ale widzieliście? Ja go klepałem, nagle cztery do podbiegło, on same potki na heala wziął.
Czy ciebie, Kania, czy kogo?